Siemanko, witam was wszystkich y, w kolejnym odcinku G T A pięć. Dzisiaj będziemy robili s- glitch na strój y, niewidzialny. Czekajcie, tylko sobie o coś oprę kamerę. Okej, już tu biorę piórniczek. Tutaj oto oprę kamerę. Hmm, jakby to zrobić? Dobra, czekajcie, jakoś sobie tutaj coś wykombinuję, bo mi tu brat nie chce nagrywać.
Nie chcę mi się.
Dobra, to brat mi dojedzie, dawaj.
No,
E, Okej, sorry, że tak e, robię, ale mój brat musi dojechać. Okej, dobra, jedziemy. E,
Teraz dowiecie się, jak jestem złym kierowcą.
no, ale nie uderzaj w nic, jedź normalnie. Dobra, dobra.
Wiem, staram się.
E, musimy oczywiście zrobić to, co wam kazałem e, w tamtym odcinku, jak na story Moddera. Musimy e, wzią- wziąć czerwony kombinezon e, i e, no, pousuwać wszystkie swoje zapisane stroje na chłopaku. Bo inaczej glitch wam nie wyjdzie. To jest najlepsza metoda glitcha mm, na niewidzialność. Y, W sumie najlepiej najlepiej robić to, co mówię, bo jak już spróbujecie, no to wtedy inaczej robić, no to wtedy wam może nie wyjść glitch i będziecie go powtarzali w nieskończoność. Dobra. Jesteśmy zaraz w sklepie z ubraniami. Jestem w Paleto, bo i tak wiem, bo grałem Zabawmy się trzy. Dobrze, zaraz będziemy, zaraz mój brat weźmie kamerę. Okej, bierz kamerę.
Jeszcze.
Dobra, starczy. Ej, proszę pana, stop, stop, stop. Teraz nagryw-, teraz nagrywaj, okej? Tylko tak wiesz, nie? Przybliż trochę się.
Nie chcę.
Dobra, sorry, ale może być tak. Okej, musi-, ja już mam założone część glitcha. Część glitcha, kur. Yy, nie, nie przekląłem, kur.
Można tak nazwać.
Yy, dobra. Yy, okej, muszę wam powiedzieć, co za-, yy, założyć. Musimy tak. Yy, założyć marynarki yy, i zupełnie szary smoking. Ja już mam założony. Wchodzimy w spodnie. Spodnie są tutaj. Yy, I weźmiemy sobie... W sumie są tu, muszą być. Muszą być yy, leginsy Barlone. Okej, mamy leginsy Barlone. Wchodzimy w obuwie i buty na wysokich obcasach. I musimy wziąć... Yy, jak to było? Jak to było?
Czarno-biały.
Yy, czar-, biało-czarne wywinięte yy, botki. No i y, ubieramy to. Musimy iść w akcesoria, dodatki i musimy wziąć rękawice. I czarne rękawice, y, ale to muszą być dla kierowcy, bo widzę, że tutaj dali bojowe. Czarne rękawice dla kierowcy muszą być. Że mamy już te rzeczy, zapisujemy strój. Dwa razy. Zapisujemy.
Mamy strój. Teraz bierzemy online, zmień postać. To co w tamtym odcinku. Nie, nie rób tak kamerą. Czekajcie, aż tutaj nam się przybliż się troszkę. Okay. Teraz usuwamy tą postać. Skasuj. Robimy to, co w tamtym odcinku, tylko że to było na strój Modera. Ja już to mam napisane skasuj. To jest taki szybszy odcinek.
Trzy minuty.
Dobra. O, dzisiaj szybki. Będę wam prezentował też glitch na maskę gazową, bo jeszcze nie prezentowałem. Okej, nie idziemy na chłopaka, tylko powrót do Grand Theft Auto. Tak jak w tamtym odcinku na strój Moddera. Czekamy, czekamy. Co jest, Marcin? Mo- Dobra, to ja już chcę tam sam.
Mm.
Dobra, to chociaż się przybliż troszkę, okej? Dobra, sorry. Jest już dobrze. Mój brat. Ej! Okej. Dobra, jest, bo mojemu bratu się chce strasznie spać, bo się nie wyspał, prawda? No. Dzisiaj się nie wyspał. Okej, wracamy do fabuły. Dobra, czekamy, czekamy. W tym odcinku też będzie jeden cały odcinek, w którym będzie jeszcze glitch na maskę gazową w tym odcinku, bo to jest bardzo szybkie.
Mm.
Ej, uważaj. Dobra, mi tu na Michael spada, bo to bóg jest gry.
I nagle się używa.
Dobra, o, widzicie? Takiego X-raya? Jeszcze nie zdążyło wygenerować. Okej, teraz y, wchodzimy w zakładkę online, tak jak w tamtym odcinku. Y, y, nie wybieramy postaci, tylko przy, tylko sesja dla zaproszonych. Okej, czekamy, czekamy. O. Tutaj nagrywam na PlayStation trzy, jakbyście nie chcieli wiedzieć. Czekamy na PlayStation trzy. O, ale mi a, w sumie teraz jest. Teraz będzie obiad. Okej.
No może nie do końca obiad.
No to sobie coś zjemy tam.
Bo obiad będzie dopiero o szesnastej.
No, bo dzisiaj tata pojechał, bo tata pojechał tam do takiego pada, on będzie tam trochę robił. A mama jest w pracy, my tylko... Ale spokojnie, jest z nami osoba dorosła, prawda?
Mhm. Tylko że poszła do sklepu i my korzystamy, że mamy wolną chatę na razie.
Dobrze. No, okej, no, y, wchodzimy na naszego gostka.
Ten glitch na maskę gazową trwa krótko.
Glitch na maskę gazową jest bardzo krótki, to ja to robię błyskawicznie. Mamy swoje rzeczy, ekwipunek, akcesoria i bierzemy ten strój. Jeżeli macie fartuszek, a w sumie nie, jeżeli macie fartuch, okej. Może nie do końca wyszedł, ale możecie tak mieć. Jeżeli mamy fartuszek, bo ja miałem złą koszulkę ubraną. Jeżeli macie fartuch,
To właśnie ten drugi swój. A nie, bo nie, nie, bo.
jeżeli mamy fartuszek, to musimy wziąć stro-, y, y, topy, y, kamizelki narzędziowe, y, cicha, bez kamizelki. No i mamy taki jakby. Ale to do końca też nie wyszło, ale jak ktoś lubi, to niech ma. Dobra, glitcha jednak nie będzie. Na razie.